Medytacja a ADHD, nerwica, nadpobudliwość i pokrewne. Ja nazywam się Daniel Domaradzki, zajmuję się pracą z umysłem od dziecka, a w tym odcinku omówimy sobie, w jaki sposób praktykowanie medytacji może pomóc Tobie uspokoić nerwy. Domyślam się, że skoro oglądasz ten materiał, to jesteś osobą niecierpliwą, dlatego żebyś nie musiał za długo czekać, na samym wstępie dam Ci odpowiedź. Czy medytacja może pomóc w przypadku redukowania objawów ADHD, nadpobudliwości, nerwicy i pokrewnych? Owszem. Czy jest to lekarstwo na wszystkie bolączki tego świata? No nie. Czy medytacja może zastąpić leki? No, jako że nie jestem lekarzem, no to ten temat polecam przedyskutować z takowym. Natomiast zazwyczaj medytację stosuje się jako coś, co jest dodatkiem do leczenia farmakologicznego czy też do psychoterapii. Niemniej jednak znane są mi przypadki, gdzie osoby, które były albo nadpobudliwe, albo cierpiały na brak koncentracji, albo faktycznie miały nerwicę, lub też po prostu bardzo szybko się denerwowały i miały niekontrolowane wybuchy złości, to po prostu udało im się to opanować w bardzo dużym, a czasami nawet całkowitym stopniu za pomocą regularnej, systematycznej medytacji. Jednakże nie podchodź do medytacji jako złotego leku, ale raczej jako do regularnej praktyki, której stosowanie może pomóc Tobie zapanować nad objawami Twojej przypadłości. Biorąc pod uwagę, że z definicji medytacja jest praktyką mentalną, która polega na koncentracji swojej świadomości na wybranym obiekcie koncentracji, no to już z tego możemy po prostu wydedukować, że medytacja pozwala nam przejąć większą kontrolę nad swoim umysłem. To oznacza mniej więcej tyle, że jeżeli będziesz regularnie medytował, to łatwiej będzie Tobie zapanować nad myślami krążącymi w Twojej głowie. Niezależnie od tego, czy są to zwykłe myśli rozpraszające, czy myśli negatywne, na przykład myśli katastroficzne, depresyjne itd., itd., to medytacja może Tobie pomóc nad nimi zapanować. Co się stanie, gdy nad nimi zapanujesz, nawet w minimalnym stopniu? To oznacza, że łatwiej Ci będzie kontrolować także swoje emocje, a następstwem tego będzie oczywiście fakt, że łatwiej będzie Tobie kontrolować swoje czyny, zachowania i przede wszystkim to, w jaki sposób Ty reagujesz na to, co dzieje się dookoła Ciebie. Jak zatem w ogóle zacząć medytować, jeżeli jesteś osobą nadpobudliwą? Niezależnie od tego, czy mówimy tutaj właśnie o ADHD, braku koncentracji, o niekontrolowanych napadach złości, nerwicy, czy po prostu regularnie byciu poddawanym nadmiernemu stresowi.
Medytacja pomoże Tobie nad tym zapanować, tylko musisz po prostu podejść do tego w odpowiedni sposób, no i zdać sobie sprawę z tego oraz zaakceptować fakt, że tutaj nie chodzi o to, abyś został chińskim mistrzem medytacji, medytującym w jaskini po 5 godzin i starał się odkryć w sobie jakieś nadprzyrodzone moce, ale chodzi tutaj o to, abyś po prostu regularnie, kilka razy w tygodniu poświęcił tyle czasu, ile jesteś w stanie na to, aby aktywnie pracować nad swoim umysłem. To może oznaczać, że jeżeli jesteś w stanie się skoncentrować tylko na powiedzmy 5 czy 10 minut, nie ma z tym najmniejszego problemu. Po prostu medytuj przez te 5 czy 10 minut i po kilku tygodniach spróbuj sobie dodać 2 czy 3 minuty. I oczywiście zazwyczaj da to gorsze rezultaty, jeżeli chodzi o próbę zostania mistrzem medytacji, czy po prostu zaawansowanym adeptem, ale pamiętaj, że w tym wypadku Twoim celem nie jest właśnie pójście na zawody w medytacji, tylko zwyczajnie wykorzystanie praktyki medytacyjnej jako narzędzia do tego, aby żyło Ci się lepiej. A teraz w ramach ciekawostki, osobiście ja jestem osobą bardzo nerwową, impulsywną i bardzo łatwo jest mi się zdekoncentrować. Natomiast we wszystkim staram się dostrzec pewne pozytywy. To znaczy na przykład sam fakt tego, że łatwo się dekoncentruję, oznacza u mnie mniej więcej to, że lubię się bardzo mocno zanurzać w doświadczeniu. To znaczy, jeżeli pracuję, to lubię się odciąć od wszelkich bodźców zewnętrznych i całkowicie zanurzyć w tym, co robię. To oznacza, że czasami wystarczy telefon, dźwięk domofonów, zapukanie do drzwi, czy jakiś hałas za oknem do tego, abym się rozproszył i aby wybiło mnie to z rytmu. Oczywiście można sobie pomyśleć o tym w ten sposób, że kurde, ja to nie potrafię się skoncentrować, ale można też wyciągnąć z tego pewne plusy. Na przykład zdolność do osiągnięcia bardzo głębokiego skupienia, jeżeli wprowadzę się w odpowiedni stan mentalny. Czyli już daje to nieco do myślenia i pomijając już fakt, że być może i Tobie pomoże to odkryć, jakie Ty posiadasz w sobie pozytywne cechy, czy te też tak zwane mentalne supermoce, to jeszcze jest to znakomity dowód potwierdzający, że osoby nadpobudliwe są w stanie nauczyć się medytować. I osobiście, jako dziecko, gdy zaczynałem medytować, no to moje sesje zazwyczaj trwały około godziny, minimum 45 minut. Jeżeli mowa oczywiście o tym, kiedy miałem ochotę pomedytować sobie tak w pełni, na poważnie.
Natomiast nie wymagam od Ciebie, żebyś Ty medytował po 45 czy 60 minut, ani nawet pół godziny, tylko po prostu przedstawiam Tobie dowód, że owszem, można być osobą mocno narwaną i nauczyć się medytować, ale Ty nie będziesz musiał medytować tak długo. Dlaczego? Dlatego, że ja zajmuję się medytacją zawodowo, zacząłem w wieku 10 lat i już wtedy moim celem było robienie tego troszeczkę głębiej i z większym zaangażowaniem niż traktowanie tego jako zwykłe hobby czy proste narzędzie, które pomoże mi osiągnąć inny cel. Moim celem była medytacja sama w sobie, dlatego przykładałem się do tego bardziej. I mimo tego, że miałem powiedzmy wiele trudności na początku z ogarnięciem swoich myśli, ogarnięciem pozycji ciała, że bardzo mocno mnie powiedzmy stresowało albo nudziło, kiedy miałem leżeć i nic nie robić przez godzinę. Swoją drogą do tej pory mnie to stresuje, dlatego opracowałem specjalne techniki, które pozwalają mi zająć swój umysł czymś po to, żebym się nie nudził, ale żeby to tak streścić, to owszem. Możesz być naprawdę mega narwańcem i będziesz w stanie nauczyć się medytować. Nawet przez godzinę, 2 godziny czy 3 godziny. Będzie to oczywiście wymagało od Ciebie sporego nakładu pracy, ale nie będziesz potrzebował pracować nad tym aż tyle, żeby zwyczajnie się zrelaksować i uspokoić swoje nerwy. Przejdźmy zatem do głównej części materiału, czyli jak powinieneś medytować, gdy już chcesz zacząć, ale zdajesz sobie jednocześnie sprawę z tego, że jesteś nadpobudliwy, ciężko ci się skupić i nie będziesz prawdopodobnie w stanie wysiedzieć na miejscu. Zatem lecimy z poradami. Pierwsze, co bym polecał, to znalezienie sobie czegoś rytmicznego, co pozwoli Tobie na zawężenie uwagi do tego zjawiska. I to może być wiele rzeczy, na przykład muzyka, szamańskie bębnienie, przykładowo. Albo medytacja chodzona, czyli po prostu zakładasz sobie na plecy ciężki plecak, co jednocześnie będzie dobre dla zdrowia i pomoże Tobie rozwinąć muskulaturę i wyruszasz sobie w 30-minutowy spacer. Podczas takiego spaceru możesz wymyślić sobie prostą grę mentalną. Na przykład liczenie kroków, czyli przykładowo możesz je liczyć trójkami. Czyli spacerujesz sobie i liczysz raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I tak w kółko. Oczywiście tempo tego liczenia będzie zależne od tego, jak szybko chodzisz, czy biegasz, czy może jak wolno chodzisz. Natomiast generalnie chodzi tutaj o to, aby skupić swoją uwagę na samym liczeniu. Czyli ustalasz sobie w głowie, że będziesz liczył od 1 do 3, a biorąc pod uwagę fakt, że jesteś nadpobudliwy, no to 3 nie jest liczbą zbyt wysoką, także nie stawiaj sobie poprzeczek zbyt wysoko na samym początku i do 3 czy nawet 2 powinno być Tobie policzyć stosunkowo łatwo.
Teraz, jeżeli będziesz jednocześnie spacerował i rozglądał się dookoła, no to wiadomo, że powinieneś troszeczkę mniej się nudzić. Jeżeli w tych warunkach będziesz w stanie jakby zapętlić i zakotwiczyć swój umysł na tym, że coś się dzieje dookoła ciebie i chociaż część z tej uwagi przekierować na świadome liczenie, no to już jest pierwszy krok do sukcesu, a właściwie trzy, jeżeli liczysz trójkami. Podobnie sprawa ma się na przykład do rytmicznej muzyki. Jeżeli muzyka ta jest powtarzalna, czyli ma w sobie jakiś rytm, który jest zapętlony, no i z góry też powiem, że to nie musi być muzyka, to może być wahadło, czy też na przykład cykanie zegara. Jeżeli masz taki stary, jaki mieli jeszcze nasi dziadkowie, wiszący na ścianie, wiesz, o co chodzi. W tym wypadku skupiasz się na rytmie, który jest po prostu bodźcem dźwiękowym i również zaczynasz sobie go liczyć. A jeżeli nie lubisz liczyć, to możesz po prostu się w niego wsłuchać i już sama czynność wsłuchiwania się w ten rytm będzie medytacją. Dlaczego? Dlatego, że medytacja to praktyka koncentracji uwagi. Czyli jeżeli na czymś się skupiasz, to już medytujesz, a skupianiem się może być po prostu koncentracja na dźwięku. Nie wspominając o tym, że jeżeli ten dźwięk będzie miał odpowiednio wolne tempo, to zrelaksuje ciebie sam w sobie. Kolejnym ciekawym sposobem medytacji jest medytacja z jogą albo wdrożenie, powiedzmy, praktyk jogopodobnych do swojej rutyny. To znaczy łączenie pozycji gimnastyczno-cielesnych z praktyką oddechową, no i oczywiście praktyką koncentracyjną. Na czym może polegać taka praktyka koncentracyjna? Na zwyczajnym wczuciu się w to, jak pracuje Twoje ciało. To znaczy wchodzisz w konkretną pozycję i to może być pozycja poprawiająca Twoją równowagę, stabilizację, czy nawet i siłę, wytrzymałość, albo zwyczajnie poprawiająca Twoją mobilność, czyli taka pozycja, w której rozciągasz swoje mięśnie. Nie dość, że będzie to dobre dla zdrowia, to jeszcze rozwinie m.in. Twoje zmysły kinestetyczne. To pozwoli Tobie na nawiązanie głębszego połączenia z Twoim ciałem. I jeżeli będziesz praktykował taką poranną gimnastykę, która może trwać nawet zaledwie 5 minut i jednocześnie skupiał się stosunkowo mocno na doznaniach płynących z Twojego ciała, to samo w sobie będzie to medytacją. Teraz jeżeli dorzucisz do tego jeszcze praktyki oddechowe, czyli na przykład w momencie, kiedy dokonujesz aktywnego wysiłku, no to robisz sobie wydech przez półotwarte usta, a kiedy się relaksujesz, to wykonujesz wdech i na chwilę przytrzymujesz te powietrze w swoich płucach, aby pobrać większą ilość tlenu, co oczywiście pozwala na transport jej przez krew do organów wewnętrznych mózgu, który będzie później lepiej myślał i tak dalej.
to będziesz miał właściwie 3 w jednym. To znaczy rozciąganie i gimnastykę, praktykę oddechową i praktykę koncentracyjną. I taka aktywna medytacja może być dla Ciebie o wiele lepszym rozwiązaniem niż po prostu medytacja statyczna, szczególnie biorąc pod uwagę, że jesteś osobą nadpobudliwą. A jeżeli jesteś osobą, która pasjonuje się sportami ekstremalnymi, czy na przykład szybkościowo-siłowymi i tak dalej, no to możesz wdrożyć medytację do sztuk walki, na przykład w postaci kata. Albo zastosować medytację aktywną, trochę podobną do tej chodzonej, którą omówiłem na początku, ale zrobić sobie medytację ze sprintami. Co? Medytacja ze sprintami? No tak, dokładnie. Na czym to polega? Jest to bardzo prosta forma treningu fizycznego połączonego z treningiem mentalnym. To znaczy, zaczynasz sobie robić sprinty, oczywiście po odpowiedniej rozgrzewce, przygotowaniu się i tak dalej. Powiedzmy, że jeden sprint trwa od 5 do 10 sekund. Później odpoczywasz około minuty do 2. Zależy, ile czasu potrzebujesz na regenerację i odzyskanie sił. Następnie wykonujesz kolejny sprint i powtarzasz tak kilka razy. Zazwyczaj tych sprintów można wykonać maks kilka. To znaczy będzie to powiedzmy 3, 4, 5, może 6 sprintów, ale na pewno nie 15 ani 25. Dlaczego? Dlatego, że później po prostu się zmęczysz i te sprinty nie będą już sprintami. To będzie po prostu zwykłe bieganie. I teraz cały sekret tkwi w tym, że jeżeli chcesz zamienić tę praktykę w medytację, to zwyczajnie skupiasz się na tym, jak pracuje twoje ciało podczas sprintów. Po pierwsze, podczas samego sprintu zaczynasz poświęcać 100% uwagi na to, jak porusza się twoje ciało. Przywiązujesz uwagę do położenia kostek, do twoich kolan, do tego, w jakiej pozycji znajdują się twoje biodra, jak powinieneś machać rękoma, aby nabrać jak największej prędkości i tak dalej, i tak dalej. Po zaprzestaniu biegu zaczynasz skupiać się na tym, jak dużo czasu potrzebujesz, aby wrócić do sił, czyli ile czasu potrzeba Ci na to, aby wykonać kolejny sprint. Monitorujesz wtedy rytm swojego serca, tempo oddechu, nie wspominając jeszcze o tym, że podczas samego sprintu musisz koncentrować się na tym, kiedy tak naprawdę prędkość Twojego sprintu zmaleje i kiedy uznasz, że zwyczajnie należy przestać biec. Dlatego, że niektóre osoby mogą przyspieszyć bardzo szybko, praktycznie od razu i po 3-4 sekundach skończy im się para, a niektóre osoby mogą sprintować przez powiedzmy 10 sekund, czy może nawet i 12. To wszystko jest indywidualne i będzie zależeć od Ciebie.
Jednakże jeżeli nie będziesz monitorował swojego organizmu, to zwyczajnie się nie dowiesz, jak powinieneś trenować i będziesz musiał robić to na czuja. Dlatego koncentracja na doznaniach płynących z Twojego organizmu podczas intensywnych ćwiczeń będzie medytacją już sama w sobie. Będzie to bowiem praktyka głębokiej koncentracji, gdzie obiektem tej koncentracji będzie zwyczajnie Twoje ciało i doznania z niego płynące. To troszeczkę jak w przypadku medytacji skanowania ciała, czyli medytacji body scan, tylko że tutaj nie robisz tego leżąc i się progresywnie relaksując, ale wykonujesz to aktywnie podczas treningu fizycznego. Ale żeby nie było, że zalecam same ekstremalne i nietuzinkowe metody, to owszem, istnieją także medytacje, które nie wymagają intensywnego wysiłku fizycznego ani nadmiernie dużej kreatywności, a rezultatem ich stosowania będzie obniżenie poziomu napięcia psychicznego oraz stresu, co bywa przydatne w pracy właśnie z nerwicą, nadpobudliwością, napadami gniewu, ADHD i deficytem uwagi. No więc medytacja skanowania ciała z małym dodatkiem na początku, który można powiedzieć, że jest takim moim autorskim dodatkiem. Normalnie w medytacji skanowania ciała starasz się skupić na tym, które obszary w Twoim ciele są nadmiernie spięte. Później możesz zastosować metody znane z progresywnej relaksacji mięśniowej, czyli napinasz te mięśnie i potem je relaksujesz, albo zwyczajnie mentalnie skupiasz się na redukcji tego napięcia, załóżmy wdrażając do tego kreatywną wizualizację i wyobrażając sobie, jak napięcie po prostu odchodzi z tego miejsca, rozpuszcza się, czy po prostu poprzez aktywną pracę z oddechem, gdzie podczas wydechu możesz wizualizować, że napięcie z Twojego ciała uchodzi. Jednakże, zanim podejdziesz do tej medytacji, zanim się położysz, czy też usiądziesz i faktycznie zaczniesz medytować, zrób sobie to na stojąco. Wstań i zacznij się delikatnie rozciągać. Zrób sobie kilka powolnych i delikatnych skłonów, powolnych i delikatnych rotacji tułowia, poprzeciągaj się na lewo, prawo, wykonaj sobie krążenia rękoma, biodrami, kolanami, głową i zwyczajnie skup się na tym, które części w Twoim ciele są nadmiernie spięte. Dlaczego należy zwracać na to uwagę? Dlatego, że łatwiej Ci będzie później skupić się na tych obszarach ciała podczas medytacji body scan. Ponieważ często jest tak, że w momencie, gdy zaczynasz przeprowadzać medytację skanowania ciała, nie jesteś w stanie jakby wyczuć tych obszarów, które są spięte z prostego powodu. Znaczy, czasami oczywiście jest to wyczuwalne na zasadzie, że skanujesz swoje ciało i widzisz, że tam jest napięcie, czujesz, że zaczyna się spinać, ale jeżeli coś jest spięte permanentnie, to zazwyczaj Twój mózg przestaje Tobie dostarczać o tym ciągle informacji. I to będzie znaczyło, że jeżeli będziesz medytował, mając notorycznie uniesione barki do góry i spięte mięśnie szyi, to Twój mózg może nie odbierać bodźców z tego rejonu tak dobrze.
To wszystko przełoży się na to, że przeskanujesz swoje ciało i albo nie dostrzeżesz, że jesteś spięty w tych miejscach, albo będzie ci się wydawało, że jesteś zrelaksowany, dlatego że nie będziesz w stanie się wczuć w te obszary. Jeżeli zatem poprzedzisz taką medytację skanowania ciała właśnie takim rozciąganiem i powiedzmy, nazwijmy to aktywną rozgrzewką czy taką poranną gimnastyką, to łatwiej Ci będzie dostrzec, które obszary ciała wymagają większej uwagi, które obszary ciała są bardziej spięte i dodatkowo zrelaksujesz je samym rozciąganiem i gimnastyką. Czyli jeżeli troszeczkę się rozruszasz, to uwolnisz automatycznie nadmiar napięcia z Twojego ciała i później łatwiej Ci będzie medytować. Oczywiście tych metod jest o wiele, wiele więcej i zazwyczaj trzeba je indywidualnie dopasować pod siebie, także jeżeli miałbyś z tym problem i szukałbyś nauczyciela medytacji, to zapraszam do kontaktu. Natomiast jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam zarówno na moją stronę internetową, jak i całkowicie bezpłatną grupę na Facebooku, gdzie można zadawać pytania, otrzymywać na nie odpowiedzi, uczestniczyć w dyskusjach i przede wszystkim poznać nowe osoby o podobnych zainteresowaniach. Na dziś to już na tyle, a jeżeli materiał Ci się spodobał, to proszę zostaw subskrypcję i daj dzwoneczek, aby pozostać na bieżąco z nowymi materiałami. W dodatku stosując taki zabieg bardzo mi pomożesz, ponieważ będę w stanie wtedy dotrzeć do większej ilości osób. Pozdrawiam serdecznie i udanego wieczoru.